Legalizacja marihuany powoli przestaje być tematem tabu w Polsce. A co na to mieszkańcy Sieradza? Zobaczmy, co wynikło z przeprowadzonej przez nas sondy.
Tak naprawdę to jest temat bardzo, że tak powiem, poważny i szeroki.
O nie, nie, w żadnym wypadku.
A dlaczego?
W żadnym wypadku.
Papieros tak nie uderzy do głowy jak marihuana.
Nie wiem, ja nie palę.
Nie wiem, myślę, że dobry pomysł.
Ja uważam, że trzeba prowadzić zdrowy tryb życia.
Dlatego, że to jest najgorsze, to kalectwo dla ludzi.
No, wie pan, nie mam zdania na ten temat. No, uważam, że raczej nie.
Jeżeli ktoś chce, no to niech używa tego we własnym zakresie, prawda?
Wie pani co, no bardzo mi się to nie podoba, takie coś marihuana, no to jest chyba bardzo złe dla młodych ludzi i w ogóle dla wszystkich.
Alkoholu nie piję, ale papierochy palę. I jestem sama na siebie zła, że palę.
Jedynie młodzi pewnie sądzą, że to jest świetny pomysł i to będzie ekstra, bo w końcu będą mogli legalnie sobie zapalić.
Zalegalizować marihuanę? W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
No przede wszystkim dlatego, że każdy ma swój umysł, tak? I każdy jest w stanie kontrolować siebie i doskonale wie, co jest dla niego dobre, co jest dla niego złe.
Przecież to chyba takie jakieś bezkrólewie będzie w końcu.
To, że nie jest legalizowane, to w zasadzie nic nie daje, bo każdy i tak gdzieś tam coś ukrywa.
Od dawien dawna, to mówiłam, jak tak patrzę przez okno swoje, bo tam handlują.
Nie powinno być dostępne tak, żeby miał każdy do tego dostęp.
Powinno być legalne, no oczywiście dla osób dorosłych, nie dla dzieci.
Środki już teraz wszystkie dostępne, no ale...
Nie wszystko wiem, ale wiem, że są coffee shopy w Amsterdamie, w Holandii, że w pół Kanady też jest za tym, żeby było legalne.
Kiedyś po kryjomu się paliło, a teraz oficjalnie. Ale w domu, jak moje wnuczki są u mnie, to muszę na balkon wychodzić.
Nie wszystko powinno być legalne, może inaczej. Nie wszystkie rzeczy, które są dostępne, powinny być legalne, tak jak i uważam, że marihuana w życiu.
Ale tak alkohol w małej ilości wszyscy wypijamy, na pewno pani, na pewno ja, przy jakimś obiadku, to przyda się. Konieczne jest wszystkiego spróbować, kawkę czy herbatkę.
No nie wiem, czy to jest takie konieczne.
No bo jeśli teraz się rozprzestrzeni to, tak? No to później wiadomo, że wejdzie najpierw to, a później kolejne jeszcze jakieś, nie wiem, białe czy coś w tym podobie, tak?
O nie, nie, absolutnie, wykluczone to.
Nie stwarza takich zagrożeń, myślę, jak alkohol ogólnie dostępny wszędzie, nawet dla niepełnoletnich.
Czy nie byłoby lepiej, gdyby to było zalegalizowane?
Oczywiście, uważam, że powinno być.
Bo to by było gdzieś rozprowadzane chyba gdzieś po boku, żeby nikt o tym nie wiedział, mi się wydaje. Chyba no jak zalegalizowane, no trudno mi powiedzieć, naprawdę. Ja jestem przeciwna temu.
Marihuana wręcz pomaga, czy też stymuluje.
Nie sądzę, żeby to był dobry pomysł, bo po pewnym czasie zaciera się granica tych miękkich i twardych narkotyków.
Tyle razy rzucałam i znowu zaczęłam palić.
Krew mnie zalewa, ponieważ takie dzieciaki kupują. No nie, nigdy w życiu nie, nie to.
Dlatego, że to jest narkotyk.
Dlatego, że alkohol to jest po dłuższym jakimś spożyciu, są zmiany, oczywiście są zawsze jakieś zmiany w mózgu, komórki są nie do odtworzenia, ale to inaczej działa, ale nie marihuana.
Też mi się to nie podoba, no ale to już jest każdego wybór.
Młodzież się psuje tym.
Absolutnie, absolutnie. To jest po prostu to ja jestem w ogóle przeciw temu.
To są takie tak zwane tabu, tematy, które nie powinny być brane pod uwagę u wszystkich i dla wszystkich.
Dlaczego nie można tego opodatkować na przykład? Tylko do wysoko, no, to jest zmiana.
No ale co, państwo by wtedy sprzedawało marihuanę?
No obracałoby tym. No, wiadomo, że
Ja nie wiem, czy państwo by na to poszło.
Rozmawiałem kiedyś z moim siostrzeńcem, który się śmiał ze mnie i mówi: słuchaj, przecież ty też napijesz się kieliszka, ja bym sobie zapalił.
Nie dość, że jest tak z młodzieżą teraz, jak jest w tej chwili, a jeszcze marihuana, to już w ogóle młodzież by była poodwracana. <laughs>
Nasza dziura budżetowa byłaby zalepiona w ciągu bardzo krótkiego czasu, myślę.
Jeżeli alkohol jest dostępny i wysokoprocentowy, to tak samo i marihuana powinna być dostępna. Jeżeli na to nie pozwalamy, to i to trzeba zakazać.
Tak samo jak państwo nie chce zalegalizować tych towarzystw, no, tych klubów takich cichociemnych, to nie wiem, czy by państwo poszło na sprzedaż marihuany. Chyba nie.
Myślę, że tak samo jak z paleniem tytoniu, no każdy ma prawo do własnego wyboru, tak? Jeżeli chce czegoś używać.
A wszystko, co w nadmiarze, wiadomo, szkodzi.